Księgowość w InsERT nexo, nexo Pro. Nowości w wersji czterdziestej pierwszej. Automatyzacja. W wersji czterdziestej pierwszej systemu InsERT nexo duży nacisk położono na automatyzację niektórych procesów księgowych i finansowych przeprowadzanych w firmie. Odpowiednio skonfigurowany automat może teraz całkowicie zautomatyzować proces dekretacji dokumentów w rachmistrzu lub rewizorze nexo. Wystarczy, że w programie księgowym pojawi się obraz dokumentu do dekretacji spełniający odpowiednie warunki, a automat zadba o jego bezobsługową dekretację w oparciu o pasujący schemat dekretacji. Przykładowo faktury zakupu, które oznaczone są jako kosztowe, mogą być od razu odpowiednio ujmowane w księgach oraz w ewidencji V A T zakupu. W definicji automatu można sprawdzić, kiedy i z jakim skutkiem był on wykonywany. Takie informacje dostępne są w zakładce Historia. Warunki wykonania automatu można dowolnie konfigurować, rozbudowując je o dodatkowe treści, takie jak odpowiedni opis księgowy, kategoria księgowa czy transakcja V A T. W wersji czterdziestej pierwszej możliwe jest skonfigurowanie automatu, który utworzy amortyzację zbiorczą w momencie, gdy wszystkie amortyzacje jednostkowe za dany okres zostaną już w programie utworzone. Gdy naliczona zostanie ostatnia amortyzacja wynikająca z planu, program sam doda dokument zbiorczy, w którym znajdą się wszystkie umorzenia danego typu. Oczywiście wykonanie automatu zostaje odnotowane w jego historii. Można także ustalić harmonogram tworzenia amortyzacji zbiorczych. Wystarczy określić parametry uruchamiania automatu, na przykład raz w miesiącu, konkretnego dnia, o ustalonej godzinie, a program utworzy amortyzację zbiorczą dla wskazanego typu amortyzacji, podłączając do niej istniejące w programie amortyzacje jednostkowe. Nowa wersja systemu InsERT nexo pozwala także na bezobsługowe tworzenie rozliczeń pojazdów według ustalonego harmonogramu. Wystarczy określić plan wykonywania takiego automatu, na przykład raz w miesiącu, konkretnego dnia, o ustalonej godzinie, a w czynnościach wybrać Utwórz rozliczenie pojazdu.
Należy jeszcze wskazać pojazd lub pojazdy, które będą automatycznie rozliczane oraz za jaki okres, bieżący czy poprzedni. Gdy nadejdzie właściwy moment, w ewidencji rozliczeń pojazdów pojawią się nowe zapisy gotowe do zaksięgowania. W wersji czterdziestej pierwszej moduł Automatyzacja pozwala usprawnić proces księgowania sprzedaży V A T dzięki automatycznemu tworzeniu zbiorczych zapisów V A T sprzedaży. W definicji wystarczy określić harmonogram działania, a następnie wybrać odpowiednią czynność – utwórz zestawienie sprzedaży. Parametry pozwalają wybrać typ okresu, za jaki wprowadzane będą zbiorcze zapisy, a także doprecyzować rejestr i transakcję V A T oraz ewentualne uwzględnianie zapisów z oznaczeniem J P K F P. Gdy nastanie odpowiedni moment, program automatycznie utworzy zbiorcze zestawienie sprzedaży z dnia lub miesiąca. W dziedzinie finansów przydatne może okazać się automatyczne tworzenie raportów kasowych dla wskazanej kasy firmowej. Wystarczy zdefiniować harmonogram zakładający przykładowo codzienne tworzenie raportów o wybranej godzinie, to jest na przykład po zamknięciu kasy, a automat utworzy raport według ustawionych parametrów. Automatyzacja może także znacznie usprawnić proces rozliczania wspólników firmy z ZUS. Należy zdefiniować harmonogram miesięczny, według którego w wybrany dzień nastąpi naliczenie składek ZUS właścicieli. Definiując czynność, można dodatkowo ustalić, czy składki będą uwzględniane w P I T, a także czy będą podlegały księgowaniu.
Do automatyzacji w programach księgowych dodano kolejne czynności wykonywane według ustalonego harmonogramu. Od teraz można skonfigurować automat w taki sposób, aby miesięczna lub kwartalna zaliczka P I T wspólnika była generowana automatycznie. Podobnie jest z deklaracjami skarbowymi wystawianymi dla pracowników. Odpowiednio zdefiniowany automat może wystawić deklarację P I T jedenaście, osiem C lub I F T jeden jeden R, kiedy nadejdzie odpowiedni moment. Biura rachunkowe pracujące na programie Biuro nexo będą teraz mogły błyskawicznie aktywować automatyzację w podmiotach swoich klientów. Operacja zbiorcza dostępna w biurze nexo umożliwia także kopiowanie definicji automatów pomiędzy podmiotami. Dzięki temu można łatwo przenieść automat z podmiotu klienta biura lub podmiotu wzorcowego do wybranych lub do wszystkich podmiotów obsługiwanych przez biuro rachunkowe.